Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Niterus i oto pierwszy odcinek Niterus Emporium of Random Crap. Tak, i w tym oto odcinku chciałem wam pokazać pewną bardzo fajną rzecz, którą udało mi się znaleźć w internecie. Jest to mod do Minecrafta o nazwie Zeppelin. I pozwala nam on na wybudowanie własnego latającego statku, po czym nakierowaniu, nakierowanie nim. No ale to nie jest wszystko, co ten mod może robić. Ma on wiele, wiele więcej funkcji. Pozwala nam on również na e, budowanie wind oraz na budowanie i sterowanie statków takich unoszących się na wodzie. Ale o wszystkim za chwilę. E, najpierw chciałbym wam pokazać, w jaki sposób zbudować odpowiednie e, kontrolery, które pozwalają na wykonywanie tych wszystkich świetnych rzeczy. Otóż, jest to bardzo proste, żeby zbudować e, kontroler, który pozwoli nam na sterowanie statkiem. Musimy użyć wooden planks, tą rudę żelaza, sztabki żelaza oraz e, przełączniki. Właśnie w takiej kombinacji, jaką tu widzicie. I to pozwala nam stworzyć jednego airship controllera. E, rzecz jest analogiczna, znaczy nie analogiczna, ale bardzo podobna, jeżeli chodzi o sterowanie e, windą. E, I w ten sposób właśnie tworzymy sterowanie windą. Ja to przepraszam, e, szybciutko. <clears throat> E, szybciutko. Ua. E, szybciutko zniszczę, albo i nie zniszczę. Off. Ok. Dobra, żeby wam wszystko pokazać. O, zachodzi słoneczko, musimy... E, ojej, oj, nie wyszło. Trema przed mikro... O, znowu. Ja chyba nie potrafię pisać dzisiejszego dnia. No dobra, już teraz mamy słoneczko, więc mogę wam wszystko poopowiadać. Otóż, w momencie, kiedy stworzyliśmy coś, co się nazywa Elevator Controller, to ten Elevator Controller po prostu stawiamy na wcześniej wybudowanej platformie, która ma być, <clears throat> która ma służyć za naszą windę. A stawiamy, normalnie jak stawiamy klocek, po czym le, le, prawym przyciskiem myszy klikamy i ten kontroler rozpoznaje naszą windę. I teraz za pomocą e, odpowiedniego sterowania, które możemy sobie zmieniać w dowolny sposób w pliku config, ale domyślnie jest to na klawiaturze numerycznej plus i minus, możemy się wznosić bądź wznosić, bądź opadać. E, to są sterowania właśnie windy. Ona może chodzić tylko, że tak powiem, w jednym kierunku, a do przodu, do tyłu takich rzeczy nie możemy zrobić, niestety. Ale w momencie, ale w momencie, kiedy byśmy w tym oto miejscu postawili kontroler, e, postawili kontroler dla e, Postawili, o, chyba spadło. Ehm, postawili kontroler dla statku latającego, to by już można było robić kompletnie inne rzeczy. Ale to nie o tym, o tym za chwilę. E, tam mam przygotowane, tu mam tro-, przygotowanych trochę statków. Zobaczymy, ilu z nam z nich uda nam się, z ilu z nich uda nam się skorzystać. E, jest to e, mod, który cały czas e, jest w wersji beta, a więc ma, ma on pewne ograniczenia i sporą ilość bugów, ale no trzeba to, na to wybaczyć autorom, bo sami ostrzegają, że nie jest to wersja finalna i nie ma się czym, jejku, to strasznie dawno tu nie byłem, e, i nie ma się czym za bardzo przejmować. A w każdym razie, jeszcze wyżej, e, w każdym razie, to co chciałbym wam pokazać, to to dokładnie jak funkcjonuje to też w przypadku statków latających. O, tutaj mam właśnie przygotowany specjalnie na tę okazję statek latający. Wejdziemy sobie na dół. Zejdziemy sobie na dół, przepraszam. No i tak, no i tutaj mamy normalnie kontroler. E, więc z tego kontrolera skorzystamy i postawimy tu kontroler dla statków latających. Klikniemy prawym przyciskiem. On zostanie automatycznie wyszukany i, i tu wszystko się pięknie nam skopiuje. Niestety w tym wypadku, kiedy już uda nam się to, kiedy nam się to u, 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 włączymy to urządzenie i statek zostanie zidentyfikowany, nie działają niestety, e, nie działają niestety drabinki, a więc będę musiał użyć fly moda. Ok. I teraz możemy sterować, niekoniecznie musimy stać przy konsoli, której to możemy sta-, sterować do, z dowolnego miejsca na całym statku, tak żeby było nam wygodnie. A niestety ten mod ma pewne ograniczenia co do wielkości statku. Jeżeli statek jest za duży, to niestety on nam nie pozwoli, no nie pozwoli go kontrolować. A nawet jeżeli zmienimy w ustawieniach wielkość dozwoloną tego statku, to przy większych, przy większych statkach niestety gra się crashuje. No ale zobaczymy, może w finalnej wersji zostanie to naprawione. A drugą rzeczą, która jest taka mało intuicyjna, jest sposób latania. Otóż ustawiamy kurs, który opisują trzy współrzędne: prędkość, skręt oraz wznoszenie się lub opadanie. Po nastawie tego kursu statek będzie zmierzał w, w jego kierunku, co niestety powoduje, że nie mamy takiego, nie mamy takiego poczucia, że sterujemy tym statkiem w czasie rzeczywistym, mamy pewne opóźnienie. No jeżeli na przykład ustawię taki kurs, to on będzie cały czas zakręcał, tak? A cały czas będzie zakręcał, aż w końcu zrobi koło i tak dalej, i tak dalej. No nie jest, nie jest to, nie jest to takie oczywiste, intuicyjne. E, statek, no potrzeba trochę wyczucia. Natomiast w momencie, kiedy, kiedy wczujemy się w to, o co chodzi, to możemy, możemy nim latać całkiem przyjemnie. A wszystko można sobie przebindować, tak żeby człowiekowi było wygodnie. Ok.
E, jak widzicie, to co jest fajne, to że oczywiście nie musimy poruszać się po, e, po liniach prostych, możemy latać na skos, to jest bardzo przyjemne. E, dobra. Więc teraz zobaczmy, czy uda nam się poruszyć ten oto statek. Troszeczkę się wycofam na wszelki wypadek. E, e, ponieważ oczywiście, <clears throat> żeby przypadkiem nie złapało, e, nie złapało nas w tym oto statku, użyjemy fly moda i przedostajemy się na ten oto piękny statek piracki. E, zaraz zresztą zobaczycie, powiem też o kolejnych, e, po tym jak uda nam się zainstalować to tutaj, powiem o kolejnych ograniczeniach tego moda. Tutaj mamy Airship Controller, stawiamy go tu. Statek został rozpoznany, o, mam taką nadzieję. E, no niestety teraz na przykład nie zadziała nam dispenser, nic nam nie zadziała, nic się nie ruszy. Takie są ograniczenia tego modu. Może się troszeczkę gra ścinać, ale to z racji, e, z racji tych ograniczeń tego moda. No i teraz patrzcie. Um, niestety nasza piękna piracka czaszka została w miejscu. A to zaraz wam wyjaśnię z jakiego powodu. Otóż te klocki, no, te klocki nie zostały połączone z niczym, one po prostu tutaj stały. Chociaż tak, one po prostu były tutaj jakby kratkę dalej. Yy, nie zostały rozpoznane przez mod jako część statku, no i przez to oj, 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 tu coś się dzieje nieciekawego. A, no i lawa, no ale to o tym za chwilę. Nie zostały rozpoznane jako część statku, no i razem z tym statkiem niestety nie mogą się poruszać. Ojejku, ale nam framerate spada, nie? Tak. E, pozmieniam jeszcze troszeczkę, żeby, bo to są wszystko ograniczenia modu, naprawdę jest strasznie pamięciożerne, no nic na to nie poradzę, że się ścina. E, nadal się ścina. No niedobrze, no nie. Niedobrze, no w każdym razie e, tak samo jest ze wszystkimi płynami, znaczy lawą oraz wodą. No nie, no tak to nigdzie nie polatamy. E, tak samo jest właśnie z lawą oraz wodą, ona również jest nie, e, nie działa z tym modem. No ale tak się czasami dzieje. Polecimy tam w kierunku tego, co tam mamy, czyli innych statków. Sobie je obejrzymy. A natomiast możemy sobie spokojnie latać, <clears throat> wykonywać różne fajne rzeczy. Niekoniecznie takim malutkim stateczkiem jak przez chwilę. A to, co, o czym trzeba również pamiętać, to, że w momencie, kiedy zeskoczymy z tego statku, to on będzie nadal zmierzał w kierunku kursu, który żeśmy mu wybrali, więc żeby pamiętać, bo potem możemy mieć problem, żeby, żeby go dogonić. <clears throat> E, również kolejną ważną cechą jest to, żeby go nie zostawiać samemu, e, z jakby z włączonym modem, ponieważ mają one tendencję do e, takiego lekkiego no, pływania, bym to nazwał. No one, one po prostu dryfują. E, to jest może mało widoczne, jeżeli tutaj właśnie włączę ten skręt, to będzie to bardzo widoczne. Natomiast z biegiem czasu te statki mogą nas dryfować w różne dziwne miejsca i potem możemy mieć problemy z tym związane. Ok, zobaczmy tutaj te statki, które mam przygotowane jako takie te olbrzymie, których nie będziemy niestety mogli użyć. Troszeczkę się wzniesiemy. Mm. O, o, zdaje się, że musimy się wycofać, bo uderzyliśmy w statek. W każdym razie tak. E, trzeba pamiętać również, że, że tak powiem, każdy, każdy klocek... Oj, zdaje się, że coś, o coś żeśmy się zaczepili. Zobaczmy o co. Oj, oj, oj. No, niedobrze. E, spróbujmy się wydostać. Chyba, chyba ugrzęźliśmy, nie? Możemy się obrócić. Jak już się obrócimy, to całą naprzód damy i powinno się udać. Stąd tak, wyrwaliśmy się. Dzięki Bogu. O, statek mi odlatuje. Nie, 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 nie. Muszę tu na niego spaść. Bardzo dobrze. Dobra. A tu mamy naszą stację. Przelecimy sobie jeszcze nad nią. A spróbujmy, spróbujmy użyć tego modu z jakimś innym statkiem. Zobaczyć, czy nam się uda. Z takim jakimś większym. A w sumie nie sprób, to on chyba będzie za duży. To jest bombowiec. Bardzo fajny zresztą. Tutaj mamy o... E, o ile się nie mylę. Tak, tutaj są do rzutu, no ale to może to wam może pokażę kiedy indziej. A zobaczmy, czy uda nam się może... Czy uda nam się może e, tak dużym statkiem? Nie wiem. Możesz już nam grę ściąć kompletnie. Zobaczmy. Włączamy. Nie, niestety statek jest za duży. Tak, ustawiłem, ustawiłem na cztery tysiące dwadzieścia cztery klocki jako taki limit. No bo inaczej muszę się, mogą się dziać różne nieprzyjemne rzeczy. Spróbujmy może jeszcze z tym. Tak, udało się. Możemy sobie spokojnie ruszyć. O ile się nie mylę.
Albo i nie. Co? Na czym się, na czym się zaczyna? A, widocznie się... No widzicie, te na przykład kawałki wełny nie zostały przyczepione do reszty statku, znaczy nie miały żadnego punktu połączenia z resztą korpusu. No i przez to niestety... E, przez to niestety, no, zostały w tyle. O. No i to jest chyba w sumie wszystko, co mogę wam pokazać. Tutaj będzie chyba mała kraksa. Strasznie się to ścina niestety. Ten, ten, ten mod jest bardzo pamięciożerny, no nic na to nie poradzę. W każdym razie to jest chyba tyle, co mogę wam pokazać, jeżeli chodzi o tego moda. Link do ściągnięcia instalacji będzie w opisie poniżej. No, zachęcam was wszystkich do, do instalacji i pobawienia się z nim, ponieważ no, daje nam różne fajne możliwości, zwłaszcza te, te windy, które mogą wam się przydać w waszych domkach, w waszych kopalniach. A wszystko jest pięknie nieinwazyjne. W momencie, kiedy używamy mniejszych statków, to oczywiście jest mniej pamięciożerne i o wiele łatwiejsze do, do rozrobienia. No w każdym razie to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!